Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy kobieta, którą jesteś zainteresowany, czuje do ciebie to samo? Kobiety często komunikują swoją atrakcyjność nie słowami, ale czynami. Jeśli czuje z tobą głęboką więź, pojawią się oznaki, które nieświadomie zdradzają jego uczucia. Uważajcie, bo dziś zajmiemy się fascynującą psychologią kobiecego pociągu. Pod koniec tego filmu będziesz w stanie zidentyfikować te znaki bez konieczności bezpośredniego zadawania pytań. Kontakt wzrokowy jest jednym z najbardziej wymownych znaków. Kiedy kobieta czuje prawdziwy pociąg, jej oczy ją zdradzają. Może spojrzeć na ciebie kątem oka i, jeśli ją odkryjesz, szybko odwrócić wzrok, niemal nieśmiało. To zachowanie nie jest przypadkowe. Jest to naturalna reakcja wynikająca z przyciągania. Badania psychologiczne pokazują, że długotrwały kontakt wzrokowy nasila poczucie intymności i połączenia. Jeśli zauważysz, że patrzy na ciebie dłużej niż zwykle lub nawet zauważysz rozszerzenie źrenic, jest to wyraźna oznaka zainteresowania. Ponad 90% komunikacji ma charakter niewerbalny, co jest szczególnie prawdziwe w przypadku tematów związanych z przyciąganiem. Zwróć uwagę, czy kieruje swoje ciało bezpośrednio w twoją stronę, zachowując zrelaksowaną postawę. To podświadomy gest, który oznacza komfort i zainteresowanie. Dodatkowo, jeśli bawi się włosami, poprawia ubranie lub delikatnie dotyka szyi, instynktownie stara się zwrócić na siebie twoją uwagę. Nawet prosty akt pochylenia się w twoją stronę podczas rozmowy to nie tylko lepsze usłyszenie cię, ale znak, że chce zmniejszyć emocjonalny i fizyczny dystans między wami. Czy zauważyłeś, jak bardzo się śmieje, gdy jesteś w pobliżu? Kobiety zwykle przyciągają CI, którzy sprawiają, że czują się dobrze. Jeśli uzna twoje żarty za zabawniejsze niż w rzeczywistości, prawdopodobnie jest nim zainteresowany. Oprócz śmiechu zwracaj uwagę na drobne gesty, takie jak żartobliwe przekomarzanie się lub odrobina lekkiego sarkazmu. Są to próby nawiązania kontaktu i utrzymania przyjemnej i swobodnej atmosfery. Ten typ zachowania wskazuje, że czuje się na tyle komfortowo, że może opuścić gardę i pokazać swoją bardziej swobodną stronę. Intrygującym przejawem przyciągania jest odbicie lustrzane lub naśladownictwo. Dzieje się tak, gdy ktoś nieświadomie kopiuje twoje gesty, postawę, a nawet sposób mówienia.
Na przykład jeśli pochylisz się do przodu, ona może zrobić to samo. Jeśli skrzyżowasz ramiona, wkrótce potem możesz zobaczyć, jak ona powtarza ten ruch. Psychologowie nazywają to efektem kameleona i jest to nieświadomy sposób budowania połączenia i okazywania powinowactwa. Zafascynowana kobieta będzie szukać wymówek, żeby być w pobliżu. Być może przypadkowo odnajdujesz ją w miejscach, które często odwiedzasz lub zauważasz, jak przedłuża interakcje na spotkaniach grupowych, aby spędzić z tobą więcej czasu. Jeśli poprosi cię o pomoc w drobnych zadaniach lub zasugeruje zwykłe zajęcia, którymi możesz się podzielić, zwróć uwagę. Nie są to przypadkowe gesty, ale celowe próby spędzenia większej ilości czasu w twoim towarzystwie. Głębokie przyciąganie nie ogranicza się do fizyczności. Jest także emocjonalny. Jeśli zacznie dzielić się z tobą szczegółami osobistymi na temat swojego życia, swoich marzeń, a nawet lęków, wykazuje poziom bezbronności zarezerwowany dla osób, którym całkowicie ufa. Ten rodzaj otwartości jest pewnym znakiem, że postrzega cię jako kogoś wyjątkowego. Słuchaj uważnie, bo tego typu wyznania budują wyjątkową więź emocjonalną. Czy komentuje nowy element garderoby, który nosisz, lub zauważa subtelną zmianę w twoim wyglądzie? Te obserwacje wskazują, że zwracasz uwagę na rzeczy, które inni mogą przeoczyć. Komentarze typu „świetnie na tobie wygląda ten kolor” lub „czy coś zmieniłeś?” Świetnie na tobie wygląda to subtelne sposoby wyrażania podziwu. Przyciąganie może obudzić instynkty ochronne. Jeśli jest tobą zainteresowana, możesz zauważyć niewielką zmianę w jej tonie lub mowie ciała, gdy wchodzisz w interakcję z innymi kobietami. Nie będzie robił zamieszania, ale może spróbować odzyskać twoją uwagę, rozpoczynając nową rozmowę lub rzucając lekki, strategiczny komentarz. Czyny bardziej niż słowa ujawniają uczucia danej osoby. Jeśli rozpoznajesz którekolwiek z tych zachowań, jest bardzo prawdopodobne, że ona czuje do ciebie więcej niż pozwala na to. Bądź uważny, okaż pewność siebie, a jeśli podzielasz ich uczucia, nie bój się zrobić kolejnego kroku. Chcesz dowiedzieć się więcej o atrakcyjności i ludzkich zachowaniach? Polub ten film, subskrybuj kanał i aktywuj dzwonek, aby nie przegapić wskazówek, które mogą odmienić twoje relacje. Do zobaczenia w następnym filmie.